Witam serdecznie wszystkie zodiakalne lwy na czytaniu prognozy z kart Tarota na luty tego roku. No i moi drodzy, wyciągnę tutaj teraz z tej talii kartę atmosfery, kartę tła, czyli takiej ogólnej energii na luty 2020. Także poproszę o kartę dla lwów. Kartę energii ogólnej. Będzie kuszenie. Lwy będą kuszone bądź będą kusić. Moi drodzy, może tutaj się pojawić ktoś z przeszłości toksyczny i tutaj namawiać Was na różne ciekawe bądź nieciekawe rzeczy, zależy co kto lubi. W każdym razie to jest ktoś, kto nie będzie odpuszczał, kto będzie tak Wam przedstawiał rzeczywistość, że ona faktycznie będzie kusząca i będziecie się zastanawiać, czy może jednak nie zamoczyć tam stopy. Ale też może być tak, że to Wy będziecie tymi kusicielami, ale też takie historie, że wokół Was mogą się kręcić osoby zarówno w sferze zawodowej, jak i takiej duchowej, emocjonalnej. Osoby, które właśnie będą nie do końca może uczciwe, będą tak manipulowały rzeczywistością, żeby ugrać coś dla siebie. Także bądźcie ostrożni, uważajcie na wszelkie super okazje, lepszej nie będzie, bo to niestety może się dla Was odbić czkawką. Ale już zaraz założymy karty i zobaczymy, co to kuszenie tutaj tak naprawdę czego będzie dotyczyło. I teraz włożę trzy karty jako ogólne wydarzenia dla lwów na luty. Jakie będą najważniejsze wydarzenia dla lwów na luty? Cesarzowa, Słońce, no i diabeł, czyli mamy powtórzenie energii, ponieważ ta karta jest odpowiednikiem właśnie diabła, moi drodzy.
No i co ja tutaj widzę? Przede wszystkim wszystkie panie, które mają mężów, które są mamami, może w Waszym życiu właśnie pojawić się ktoś, kto dosłownie Was olśni i będziecie się bardzo czuli fajnie w towarzystwie tej osoby i ona właśnie będzie kusiła, będzie Was zachęcała do tego, żeby jednak troszkę na bok zejść na chwilę. Oczywiście ta osoba ma na względzie tylko i wyłącznie swoje dobro. Ona chce dostać to, co chce dostać i nie ma zamiaru się w żaden sposób zobowiązywać, tak? I uważajcie tutaj, drogie lwy panie, bo z tego może wyniknąć po prostu nowy człowiek. Więc jeżeli nie planujecie, to uważajcie. Ja Was po prostu lojalnie ostrzegam. Mówię to, co widzę. Może być też tak, że ta osoba może gdzieś tam troszeczkę nawet zaburzyć tą Waszą dobrą energię, bądź właśnie w drugą stronę będziecie się czuć dobrze, poczujecie ten dreszczyk emocji, adrenalina, coś może, czego już dawno nie doświadczyliście. Ale pamiętajcie proszę, że to jest coś na chwilę, że to jest właśnie tylko to takie kuszenie, to są chwilowe doznania i fizyczne, i emocjonalne. Ale zaraz jeszcze będę dokładała karty, więc zobaczę. Dalej, co mi się tutaj też pokazuje, że owszem, są panie, które nie poddadzą się temu diabłowi i nie ulegną i też będą wierne jakby sobie, swojej rodzinie, swojemu partnerowi. Jest szansa, jak już mówiłam, na to, że pojawi się nowy członek rodziny. Jeżeli chodzi o takie sprawy zawodowe, finansowe, to ta osoba może próbować Was wciągnąć w jakiś super interes, ale nie do końca będzie uczciwa, będzie grała na siebie i później możecie mieć no, troszeczkę kłopoty, tak? Może Was po prostu wrzucić na minę i może się to nie skończyć dla Was fajnie. Teraz zobaczę, na co lwy nie będą miały wpływu w tym miesiącu, bądź ten wpływ będzie w jakiś sposób ograniczony. Lwy nie będą miały wpływu na odpuszczanie, Nie będziecie chcieli odpuścić. Moim zdaniem ciężko Wam będzie odpuścić tą osobę. No i właśnie tym się charakteryzuje toksyk, że nas od siebie uzależnia. I jeżeli on wraca do Was z przeszłości, to tak Was zachachmęci, że Wy nie powiecie basta, koniec, nie, dzięki, do widzenia, już to przerabialiśmy. To będzie jakby poza Wami. To przyciąganie będzie tak silne, on będzie tak interesujący, będzie takie piękne bajki opowiadał, że Wy powiecie, a co tam raz kozie śmierć, tak? Nawet dla chwilowej przyjemności. Więc to, co będzie działo się w Waszej głowie, to właśnie nie do końca będziecie mieli na to wpływ, bo tutaj emocje po prostu zagrają. Emocje wezmą górę, ta chęć poczucia tego dreszczyku na nowo, chęć doznań. Także tak mi się tutaj pokazuje, że lwy będą szukały wrażeń najwyraźniej i nie będą potrafiły zauważyć, oczywiście część z Was, nie mówię, że wszyscy, ale może akurat do kogoś to czytanie trafi. No i możecie właśnie nie podjąć tej decyzji, że nie chcecie w to iść. Możecie też czuć się właśnie tak mocno przywiązani do tej osoby, że no wręcz niemożliwe będzie odpuszczenie, tak? Na ten moment oczywiście. Tutaj trzeba coś po prostu przemyśleć, no i zastanowić się, jak się tutaj tego diabła pozbyć. Po prostu. Tutaj ewidentnie jest coś z przeszłości dla mnie, tak? No bo ta szóstka mieczy to jest zostawianie przeszłości za sobą, ale ona tutaj właśnie dla mnie z tą kartą diabła do Was wraca. I pomimo tego, że Wy może niekoniecznie wysyłaliście zaproszenie do tej przeszłości, nie powiedzieliście proszę, zapraszam, nie trzeba pukać, można wejść bez pukania, to ona i tak gdzieś tam moim zdaniem się przy Was pojawi. A teraz zobaczmy z kolei, na co lwy będą miały wpływ. Na co lwy będą miały wpływ w nadchodzącym miesiącu. A lwy będą miały wpływ na swoją rodzinę, na swoją emocjonalność, na swoją stabilizację. Czyli coś, co mówiłam, to jest ktoś, kto być może Wy już jesteście w jakiejś fajnej, szczęśliwej relacji, czujecie się spełnione, jesteście zadowoleni z tego punktu, w jakim jesteście w życiu i daje Wam to ogromny optymizm, energię do działania. No i bach, wpada taki z przeszłości i rozwala totalnie system. Ale karty wyraźnie pokazują, że macie wpływ na to, co z tym zrobicie. Bo macie wpływ na to, jak będzie wyglądała Wasza rodzina. To jest dziesiątka kielichów, czyli rodzina, spełnienie, mąż, żona, dzieci, czyli taka rodzina, która jest szczęśliwa po prostu. Więc tutaj od lwów zależy, czy to szczęście się utrzyma i czy po prostu będziecie inwestować dalej w swoją rodzinę, nie dacie się tutaj wodzić na to pokuszenie, czy może jednak stwierdzicie, że warto w to wejść. Ta przeszłość właśnie tak puka do Waszych drzwi, stara się rozwalić tą rodzinę, ale to Wy decydujecie, czy faktycznie tak się wydarzy. Teraz poproszę o ostrzeżenie dla lwów na luty. Król kielichów, moi drodzy, jest dla Was ostrzeżeniem na luty, czyli właśnie ta dojrzałość emocjonalna, to takie bardzo głębokie poznanie swoich emocji i to jest takie bardzo dojrzałe, tak? I Wy wiecie, z czym to się je, dlaczego takie, a nie inne emocje pojawiają się, umiecie sobie z nimi radzić, ale druga sprawa jest taka, że właśnie ta osoba, która będzie Was kusiła, będzie też okazywała Wam emocje i to Wam może troszeczkę zamydlić oczy, bo może być tak, że będziecie doskonale wiedzieć, na czym tej osobie zależy, ale ona z kolei będzie tak pięknie mówiła o emocjach, że Wy możecie jej po prostu zaufać. Z drugiej strony może być tak, że ten mężczyzna w Królu Kielichów może się na przykład dowiedzieć o tej osobie, tak? I nie będzie zadowolony i tutaj trzeba będzie się być może troszeczkę tłumaczyć albo coś wyjaśnić, bo tutaj ewidentnie ktoś odczuje dyskomfort. Przez to, że ta osoba pojawi się w Waszym życiu, to może być Wasz przyjaciel, to może być Wasz ojciec, brat, ktoś, kto ma po prostu, kto jest takim fajnym do rany przyłóż człowiekiem. I on tutaj najbardziej będzie też ten dyskomfort odczuwał i to się oczywiście może odbić na Was. Bądź tak jak już mówiłam, ten diabeł będzie mydlił oczy emocjami, będzie pewnie zapewniał, że kocha, że zawsze kochał. Zostaw dla mnie rodzinę. I ktoś może tutaj na tym ucierpieć. Także kochani, oprócz tego takiego porywu serca, ważna jest też emocjonalność, tak? Zaufajcie swoim emocjom. Jeżeli macie rodzinę, jeżeli macie tą stabilizację emocjonalną, macie tą strefę komfortu, to uważajcie, żeby jej tutaj jakimś może niekoniecznie mądrym poczynaniem zrujnować.
O proszę, i tutaj karta rada, widzę, sama wyskakuje i to jest trójka kielichów. Czyli kochani, dla Was rada jest taka, żebyście się otaczali w bezpiecznym dla siebie towarzystwie, bo to są osoby, które są do Was przyjaźnie nastawione, z którymi dobrze się czujecie, spotykacie się dość często, świętujecie, tak? Są okazje do świętowania i Wy się świetnie bawicie. I to jest, tak jak już powiedziałam, osoby, którym możecie zaufać. Więc jeżeli, na pewno, nie jeżeli, tylko na pewno macie takie osoby, to ich się tutaj trzymajcie, bo one też będą, moim zdaniem, ja tutaj widzę, że będą Was tak trzymały w kupie emocjonalnie, tak? Tutaj jest jedna za wszystkie, wszystkie za jedną, czyli nawet jeżeli będziecie próbować gdzieś tam się choćby zastanawiać nad tym, czy nie ulec temu kuszeniu, to moim zdaniem to towarzystwo będzie Was od tego odciągało i otoczy Was takim parasolem ochronnym, żebyście nie popełnili jakiegoś błędu. No także, kochane lwy, tak mi się tutaj pokazało. Mam nadzieję, że dla kogoś ten przekaz jest adekwatny i na tą chwilę. Chętnie usłyszę o tym, usłyszę bądź przeczytam w komentarzach, ale oczywiście zapraszam Was też do kontaktu prywatnego. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i do następnego. Pa, pa!